Pięciu przyjaciół, których musisz mieć. Przyjaciel fitness. To osoba, która inspiruje cię do pozostania aktywnym, dbania o siebie i bycia zdrowym. Realista. To osoba, która jest z tobą szczera, nawet jeśli nie jest to to, co chcesz usłyszeć. Słuchacz. Jest to osoba, która zapewnia ci przestrzeń do rozmowy i zwierzeń. Dopingujący. To osoba, która wierzy w ciebie bez względu na to, co robisz. Ten pierwszy przyjaciel. Ta osoba jest z tobą najdłużej i nie odejdzie od ciebie w trudnych chwilach. Dziesięć zdań, które musisz usłyszeć raz w życiu. Jeden. Ludzie nie są przeciwko tobie, są dla siebie. Dwa. Obserwuj siebie. Nie pozwól, aby negatywne myśli cię rozpraszały. Trzy. Porażka uczy więcej niż sukces i buduje charakter. Cztery. Największym ryzykiem jest ryzyko spędzenia życia nie robiąc tego, co chcesz robić. Pięć. Idź tam, gdzie jesteś szanowany, a nie tam, gdzie jesteś tolerowany. Sześć. Osobą, z którą spędzisz najwięcej czasu, jesteś ty sam, więc bądź dla siebie interesujący. Siedem. Jeśli zaakceptujesz swoje ograniczenia, wyjdziesz poza nie. Osiągnięcia dziewiątego. Każdy dzień jest zupełnie nowym dniem, w którym możesz ścigać swoje marzenia dziesiątego. Ludzie często mówią, że motywacja nie trwa długo, tak jak kąpiel, dlatego zalecam ci ją codziennie. Nowe pięć oznak, że awansujesz w życiu, nie zdając sobie z tego sprawy. Jeden. Mniej reagujesz na dramaty. Pamiętasz, jak każda drobnostka cię denerwowała? Teraz mądrze wybierasz swoje bitwy. To jest rozwój, przyjacielu. Dwa. Twój krąg staje się coraz mniejszy, ale silniejszy. Jakość ponad ilość. Otaczasz się ludźmi, którzy podnoszą cię na duchu, a nie ciągną w dół. Trzeci. Akceptujesz dyskomfort. Niezależnie od tego, czy chodzi o siłownię, naukę nowych umiejętności, czy trudne rozmowy, przekraczasz swoje granice. Strefy komfortu to miejsce, w którym marzenia umierają. Czwarty. Częściej mówisz nie. Zadowolenie ludzi to już przeszłość. Nadajesz priorytet swojemu czasowi i energii, traktując je jak cenne zasoby. Piąty. Inwestujesz w siebie, książki, kursy, terapia, cokolwiek trzeba. Rozumiesz, że najlepszą inwestycją jest własny rozwój. Pamiętaj, że postępy nie zawsze są widoczne z dnia na dzień, ale spójrz wstecz za rok, a zobaczysz, jak daleko zaszedłeś. Ludzie mogą cię lubić lub nie, ale ty nigdy nie uzależniaj od tego swojego poczucia wartości. Jeśli ktoś cię nie docenia, to na ciebie nie zasługuje. Bądź z tymi, którzy cię szanują i doceniają. Osobiście podchodzę do tego w ten sposób. Lubią mnie? Dobrze. Nie lubią? Też dobrze. Pamiętaj, że prawdziwi będą przy tobie zawsze, a reszta? Reszta to tylko drugoplanowe role, które pojawiają się w naszym życiu, gdy czegoś od nas chcą.
dwanaście oznak, że spotykasz się z wartościową kobietą, wspiera twoje cele i marzenia. Możesz powierzyć jej swoje sekrety, jest zaangażowana w związek, rozmawia z tobą otwarcie i szczerze. Szanuje twoje granice i oczekuje tego samego. Jest naprawdę miła dla innych, a nie tylko po to, by ci zaimponować. Jest prawdomówna nawet, gdy jest to trudne. Rozumie i troszczy się o twoje uczucia. Z wdziękiem radzi sobie z wyzwaniami. Ma poczucie humoru. Skupia się na tym, co dobre w życiu potrafi cię rozśmieszyć. Dba o swoje zobowiązania. Szanuje twoje opinie, nawet jeśli się różnią. Okazuje wdzięczność za twoje wysiłki. Jeśli twoja kobieta posiada powyższe cechy, pokaż jej swoją miłość, wspominając o niej w komentarzu. Bądź mężczyzną i nigdy nie trać tej kobiety w swoim życiu. Einstein został kiedyś zapytany, kto jest najmądrzejszą osobą. Mój szofer, powiedział. Pewnego dnia byliśmy w drodze na konferencję i byłem bardzo zmęczony. W tym momencie zaproponował mi przejęcie roli prelegenta. Znał ją na pamięć, bo widział ją już wiele razy. Wymieniliśmy się więc ubraniami, a on wyszedł na scenę. Podczas wydarzenia dziennikarz zadał skomplikowane pytanie dotyczące teorii względności. Z wielkim spokojem szofer Einsteina odpowiedział: to pytanie jest tak oczywiste, że nawet mój szofer siedzący w pierwszym rzędzie mógłby na nie odpowiedzieć. Czy mógłby pan odejść i odpowiedzieć? Szofer powiedział do Einsteina. Einstein w roli szofera wstał i błyskotliwie odpowiedział na pytanie. Potem nikt już nie chciał pytać. Morał jest taki. Często mądrość nie polega tylko na tym, co wiemy, ale na naszej zdolności do innowacji, adaptacji i rozpoznawania wartości w każdej osobie wokół nas. I to jest postawa, która definiuje prawdziwego geniusza. Pięć najważniejszych zasad, aby stać się silnym finansowo. Po pierwsze, nigdy nie ulepszaj swojego stylu życia zbyt szybko. Kontroluj swoje wydatki, zanim twoje wydatki będą kontrolować ciebie. Po drugie, nie zbankrutuj, próbując wyglądać na bogatego. Żyj, jakbyś nie posiadał za wiele. Po trzecie, poślubienie właściwej osoby jest kluczem do budowania bogactwa. Wybierz mądrze. Po czwarte, największym ryzykiem jest życie na jednym strumieniu dochodów. Nigdy nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka. Po piąte, nigdy nie żyj ponad stan. Wydawanie więcej niż się zarabia to finansowe samobójstwo. Jeśli podążasz za nami, to gratulacje. Mężczyzna nie wie, że pod spodem znajduje się wąż. Kobieta nie wie, że mężczyznę przygniata kamień. Kobieta myśli, spadnę i nie mogę się wspiąć, bo wąż mnie ugryzie. Dlaczego mężczyzna nie może użyć trochę więcej siły i mnie podciągnąć? Mężczyzna myśli, tak bardzo cierpię, a mimo to ciągnę cię tak mocno, jak tylko mogę. Dlaczego nie spróbujesz wspiąć się trochę mocniej? Morał jest taki, że nie widzisz presji, pod jaką znajduje się druga osoba, a druga osoba nie widzi bólu, jaki odczuwasz. Takie jest życie, niezależnie od tego, czy chodzi o pracę, rodzinę, uczucia czy przyjaciół.
Powinniśmy starać się zrozumieć siebie nawzajem, nauczyć się myśleć inaczej, być może jaśniej i lepiej się komunikować. Odrobina refleksji i cierpliwości może wiele zdziałać. Kiedyś byłem takim człowiekiem, bez względu na to, jak głęboka byłaby rana, stałbym po twojej stronie. Mogłeś mnie zranić, zdradzić, a ja i tak bym został. Ale koniec z tym. Nauczyłem się, że to musi się skończyć. Kiedy pozwalasz im na siebie nadepnąć, dajesz im pozwolenie, by cię deptać. Moja lojalność trzymała mnie w łańcuchach, przykuty do głupców, przykuty do słabości. Dawałem z siebie wszystko dla kogoś, kto nawet nie kiwnął palcem, by sprawdzić, czy oddycham. A kiedy już to robił, to tylko po to, by sprawdzić, czy znów jestem dla nich wystarczająco przydatny. Żałosne. Dałem z siebie wszystko, a oni dali mi mniej niż ochłapy. Byłem wobec nich tak lojalny, że zdradziłem sam siebie. Nigdy więcej. Nie poświęcę się dla tych niegodnych. Nie musisz popadać w nałogi, by sztucznie uszczęśliwiać siebie i udawać, że wszystko jest okej. Powiem ci, jak uruchomić swoje hormony szczęścia bez korzystania z jakichkolwiek używek, a tym samym popadania w nałogi. Chcesz aktywować dopaminę, która doda ci motywacji? Weź trzydzieści sekund zimnego prysznica. Chcesz aktywować serotoninę, która odpowiada za świetne samopoczucie? Wyjdź na słońce z samego rana. Chcesz aktywować oksytocynę, która cię uspokoi? Popatrz głęboko w oczy bliskiej cyi osobie lub zacznij medytować przez dziesięć minut. Chcesz aktywować endorfiny, które uśmierzą ból? Zrób trening cardio lub mały jogging z samego rana. Cztery rzeczywistości, które musisz zrozumieć. Gniew jest częścią ciebie, która zna cię najlepiej. Wie, kiedy jesteś źle traktowany, zaniedbywany lub lekceważony. Sygnalizuje, że musisz zrobić krok z miejsca, które nie oddaje ci sprawiedliwości. Wszystko, co cię denerwuje, uczy cię cierpliwości. Każdy, kto cię porzuca, uczy cię, jak być niezależnym. Wszystko, co cię złości, uczy cię przebaczenia. Staraj się myśleć o wszystkim jako o doświadczeniu edukacyjnym. Jedna osoba w ciągu dwóch miesięcy może sprawić, że poczujesz to, czego ktoś inny nie mógł sprawić w ciągu dwóch lat. Czas nic nie znaczy, a charakter znaczy wszystko. Akceptuj ludzi takimi, jakimi są, ale umieszczaj ich tam, gdzie ich miejsce. Jesteś dyrektorem generalnym swojego życia. Odpowiednio zatrudniaj, zwalniaj i awansuj. Co o tym myślisz? Nowy początek.